Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Młodzieży Salezjańskiej Inspektorii Wrocławskiej. Ja jestem Jagoda z Kamienia, a dzisiaj poprowadzimy Starcie Umysłów, w którym sprawdzimy, czy młodzi ludzie znają wydarzenia salezjańskie oraz rozwinięcia skrótów salezjańskich. Także zostańcie z nami do końca, zapraszamy. Znajdujemy się na oratoriadzie. Wiesz po co?
Żeby wspólnie spędzić czas?
Tutaj się spędza czas, na pewno jest formacja, jest integracja i spotykają się tutaj różne oratoria ze sobą w różnych miejscach w Polsce.
Zjazd oratorium?
Takie spotkanie formacyjno-integracyjne wspólnot z naszej inspektorii.
Spotkałeś się z takim określeniem jak SDB?
Spotkałem, używamy często tego w naszym oratorium i na wyjazdach.
Dlaczego?
SDB to skrót od Salezjan Don Bosco. No i po prostu naszym patronem jest nie Dominik Savio, tylko ksiądz Bosko.
SDB? Salezjańskie. Boże.
No dawaj, no to co ci przychodzi na myśl?
Duszpasterstwo?
I jeszcze B.
Boże.
Salezjanie Don Bosco, coś w tym stylu.
Okej. Kto nosi ten skrót?
No wszyscy nasi księża.
Księża na Facebooku mają.
Okej, to jak byś to rozwinął?
Salezjańskie, duszpasterstwo, księdza Bosko?
No, Salezjanie, Don Bosco, coś takiego.
No, SDB, salezjańskie duszpasterstwo, nie wiem, bogatych.
Okej. Słyszałeś o takim czymś jak PIM?
Tak, słyszałem.
Jesteś chyba ministrantem?
Nie, nie jestem i dlatego też nigdy nie byłem na PIM-ie.
Okej, to jak rozwiniesz ten skrót?
Prawdę mówiąc nie wiem. Nie spotkałem się. Nigdy nikt nie rozwinął przy mnie tego skrótu.
Na pewno jest to dla ministrantów. Oni tam grają w piłkę nożną.
Tylko?
Również w inne dziedziny sportu. Przynoszą puchary, potem się nimi chwalą.
I są bardzo zadowoleni.
No, pielgrzymka, coś tam ministrantów. Ogólnie tam grają w piłkę nożną, w koszykówkę i tam tak dalej, no.
Pielgrzymka inspektorialna ministrantów.
Okej. I na czym to polega?
Na ministrantach, którzy uprawiają sport.
Pielgrzymują?
Chyba też. Tam na górę, jakąś górę wchodzą, na Ślężę chyba.
Mi się wydaje. Z tego co wiem, to jeżdżą tam głównie chłopacy, ministranci, żeby się spotkać, pomodlić.
No a tak konkretnie?
Wokół Eucharystii się wszystko.
Okej. A mini PIM?
To takie mniejsze spotkanie, jakby nie wiem.
Okej.
Albo dla młodszych.
Okej.
Dla młodszych albo takie mniejsze, bym powiedziała.
To jest to samo, tylko dla mniejszych.
Na pewno?
W małym zasięgu.
No to takie jednodniowe spotkanie. Też polega na rozgrywce sportowej, rywalizacji, ale również jest spotkanie z Bogiem.
Kolejny skrót dla Ciebie do rozwinięcia. FMA.
FMA. Formacja animatora.
FMA. Wie siostra, co to znaczy?
Filia Maria Auxiliatrice, córka Maryi Wspomożycielki, po polsku CMW.
W porządku. A kogo to dotyczy?
Mnie i wszystkich sióstr salezjanek na całym świecie.
Pierwszy raz słyszę.
Tak?
Tak.
Okej, no to z czym ci się kojarzy? FMA.
FMA z Fame MMA w sumie.
Strzelaj, Krystian. Losowe słowa.
Fistaszki, mortadela, ananas.
No ale to... <laughs> Okej. Okej. Następne pytanie. FSM.
Słyszałem, ale nie wiem, czy rozwinę ten skrót.
No dobra, a powiedz tak, co...
Spotkanie młodzieży?
No, jeszcze raz.
Formacyjne spotkanie młodzieży to jest.
No, jeśli mam tak zgadywać, no to to jest wyjazd pewnie dla ministrantów.
Blisko, dla chłopaków. Rozwiń skrót.
Myślę, formacja salezjańska mężczyzn.
Nie chłopacy, bo to PIM. A czy chłopacy? Czy księża?
No, to ja się pytam ciebie.
A może księża?
Kinga, co to znaczy SAS?
SAS to jest skrót od Szkoła Animatora Salezjańskiego.
SAS to inaczej szkoła animatora salezjańskiego, która odbywa się w pierwszy tydzień wakacji.
No, szkoła animatora salezjańskiego.
Byłeś kiedyś?
Nie.
Szkoła animatora salezjańskiego.
Okej, a z czym ci się kojarzy?
Z dobrą zabawą.
Coś jeszcze?
Z tym, że zdobywamy tam stopnie animatora.
Okej, a słyszałeś o takim czymś jak O&A?
Nie, nie wiem. <laughs> Może słyszałem, ale jakby nie pod tą nazwą.
Zgaduj.
O, M, A?
O and A.
And...
Over and after.
A, no to before.
Co to jest O and A? Słyszałaś?
Over and after.
No, dla kogo to jest wyjazd? Po co? Co tam się robi?
Wydaje mi się, że to jest ten wyjazd dla maturzystów do Marianówki.
A po co tam jadą?
Żeby się formować i integrować.
Brzmi to jak coś, co bym chciała przeżyć. Cokolwiek to jest.
Okej.
No naprawdę nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
No, dla kogo mógłby być ten wyjazd? Over and after.
Myślę, że dla animatorów coś, nie wiem, z maturzystów, nie wiem.
Ostatnie pytanie. NSB.
NSB.
Słyszałeś?
Nie słyszałem.
Okej, to jak mógłbyś rozwinąć ten skrót?
NSB, tak? S to pewnie salezjański, coś w stylu, tak? Czy...
NSB.
Tak.
Ostatnie pytanie. Byłeś może na NSB?
Byłem.
Co to znaczy?
Non-stop Bosko.
Okej, co tam robimy?
Tam się spotykamy podobnie jak na oratoriadzie, ale tam są koncerty, pamiętam. Były koncerty, było fajnie.
Okej, coś jeszcze?
No z tego co wiem, to to jest festiwal bardziej taki niż oratoriada i jest raz do roku, a oratoriada jest częściej.